Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Pewnie już widzieliście e, nazwę e, tytułu. Dzisiaj mam urodziny dwudziestego drugiego października. Tak, więc fajnie by było, jak pod, koment- jak pod komentarzami będzie e, sto lat albo wszystkiego najlepszego. Więc ja czekam na komentarze, a wasi widzowie i moi znajomi powinni przyjść o piętnastej trzydzieści, a jest piętnasta dwadzieścia dziewięć. Kilka minut później. Co jest? Halo? Jest już, jest już piętnasta czterdzieści cztery. Chyba oni zapomnieli. Jest mi troszkę smutno. Jest mi strasznie smutno. Mój dom w ogóle został zbom- <coughs> został w ogóle <coughs> rozwalony przez mojego królika, czyli bobolinkę. I nie wiem, gdzie ona jest, ale na pewno gdzieś jest. I ona mi zniszczyła cały pokój. Znaczy mieszkanie tak w sumie. I patrzcie, co teraz tylko mam. Mam jakieś łóżko i mam w ogóle jakąś poduszkę, która jest z drewna. Więc ja ją wywalam. I, i nie wiem, idę spać. Wszyscy zapomnieli. Nie wiem. Ja po prostu nie chcę. Może chociaż... Wi- Czekaj, czekaj, czekaj. Widzowie mogą! No właśnie! Widzowie, dwudziestego piątego października o godzinie mm, szesnastej trzydzieści. Będę tam do siedemnastej, więc macie krótko, y, my, y, krótko, y, no, krót, krótko minut, no wiecie, krótko, żeby mnie spotkać też na Brookhaven znowu, więc fajnie by było, jakbym spotkał jednego widza i też fajnie by było, jak, jak dobić czterdzieści subów, więc proszę zróbcie to, bo dzisiaj mam urodziny i fajnie by było i wszyscy zapomnieli o moich urodzinach. No i mi troszkę smutno, wiecie. O, o, tro, troszkę mi brzuchu burczy, muszę coś zjeść. O! Ała. <laughs> Jeszcze coś takiego. No ten los jest jakiś gówniany. Znaczy ten dzień. Dobra, otwieram tort. Czekaj. No troszkę smutno, nikt nie przyszedł. Mam co... Ten... No, ciasto. Nie wiem, może chociaż widzowie będą na Brookhaven. Przykro troszkę. Nikt mi nie chce. Tylko tort zjeść. Weź ten tort.
No nie mogę zjeść mojego tortu. No nie dam rady. Dobra, dawajcie. Tu, tu. E, Sto lat, sto lat, ja pierdo... Nie żyje nam. Hej, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Hej, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Hej, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Hej, jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A to Filip! Brawa dla wszystkich, dla Filipa! O Jezu, to jest tylko sen, czy ja marzę. A i tak widzowie, ogólnie zapraszam was na urodziny, to taka kascenka, więc zostaw łapkę w górę i dzwoneczek. I tak naprawdę wiecie dlaczego dwudziesty piąty? Bo wtedy będą moi koledzy i będzie odcinek, więc nara!